Halo widzowie, z tej strony znowu ja. Siema, siema, cześć, witajcie. Tutaj próbujemy właśnie czekać. Ja tutaj... Opa. A da się wejść na tego bloka? To zniszczę może sobie.
Nowe. Trudno, ja się bawię.
O nie. Jeszcze tego slaba. Co? Tak się w ogóle da? Nie wiedziałem. Dobra, dobra, dobra. Ale OMG, tak się da. Ja nie wiedziałem, dobra. Ja nie lubię tutaj, robię nagrodę tylko dlatego. Czy lubicie to, co robię? Czy raczej taki no, kolejny subskrybent na moim kanale zawitał. <gasps> Wow, diamenty! Ludziska, diamenty! Ciekawe ile? O kurczę, ile diamenty! Mam planik. Lecimy tu sobie home ustawię. B. Set home. I czekajcie. I teraz powinno to zadziałać. Klikamy sobie. O, co? Żelazko. Wow, mamy żelazo. Nareszcie zdobyliśmy żelazo. O, i złoto. Ciekawe, czy się je wykopać normalnie. Ej, da się. Ej, to dla jaj wykopię jednego diamenta kamiennym kilofem.
Co robisz?
Dla jaj wykopmy jednego diamenta kamiennym kilofem.
Czemu żelazny?
Nie, no dobra, kupujemy żelazny. Co robimy? O, żelazo. Pięknie, pięknie. Dobra, chodź, koble. Ciekawe, czy jest to jakiś węgiel. Złoto w sumie. Kolejne diamenty.
Nie da się.
Ciekawe, ile ich jest. Pewnie jeden znowu. Nie, dwa. Oznaczam sobie te rudy. Wow, to jest ich dużo więcej. To sprawdźmy, czy pod spodem też są. Tutaj nie ma, tutaj też nie ma. Tutaj dalej są diamenty. Tutaj już ich nie ma. Tak, nie ma, dobra. Kolejna ruda jakby znalazłem. Ja sobie wracam na mojego homa. Więc tutaj z diamentami. Wylecę na spawn.
O kurde! Widzowie! Łohoho! To chyba węgiel. Dobra, i teraz poszukać węgla. Bo fajnie by było go zdobyć. O, mamy tam kewika. Więc od razu sobie do niego nie zajdziemy. O, ile węgla. Zacznę od jego zebrania. Dobra, bierzemy hopa i tutaj idziemy dalej po więcej węgla. Opa, opa, hop, hop, hop. Kolejny węgiel w swoim ekwipunku. Może jeszcze dziś pojawi się nowy odcinek kanału, ponieważ mam już 5 subskrypcji. Jeszcze tylko połowa. Dobrze idzie. Hopa. Tam nie idziemy po tego kobla. Ale lecimy tutaj.
Iron. Iron.
Na początku w sumie sobie skopię irona. Z tych tyle diamentów mi się wydaje, że nie wystarczy. Poza tym w tej grze nie wydawajcie na zwykłą tą zbroję. Dobra, i kopiemy jej, hop, hopa. I jeszcze tu węgiel. Na szczęście jest go dużo. Zaraz zobaczymy, ile tutaj.
Mamo, czy pani
O, tu jest jeszcze jeden, ukrył się przede mną. I tu jeszcze drugi, dobra. I to już koniec węgla. Sprawdźmy, ile mamy węgielka. 23. Mamy 97 kobla, tak? To się nie stakuje, tak wiem, widzowie. To może stack to jest tu 999. Ogólnie i lecimy za chwilę do... I to czekajcie, jeszcze jakby o czymś zapomniałem. Może czekajcie, kupię sobie, jeszcze deski sobie wezmę. Zrobię hopa. Czekam, czy mogę go zabić.
Nie, bo jest to spam.
Nie mogę. To są ci diaksowi.
Cześć.
O nie, padłem sobie. Ja chciałbym sobie zdobyć jeszcze troszkę drewna. To zabierzemy temu typowi.
Przy okazji zabierzemy mu całe liście do jaj. Esunia. Dzięki, moto. Weźmy jeszcze jedną trawę, dwie trawy. Pozabijamy go. Esunia. I lecimy na naszego sethome. Halo. A, muszę poczekać chwilkę. Czekaj. Ale ja zwaliłem mu to. O nie, chłop zloga. A miałem już free kill. Free kill. Leci tu free kill.
No nie wyszedł.
Zlogał. Zlogał, zlogał, zlogał. Chłop. Kurczę, czemu wszyscy na tym serwerze logają? O, nareszcie mamy nasze diamenciki. To jest... Pokopię trochę kobla, a w sumie mam mega dużo kobla. A moje craftingi czy mam? Wszystkie moje craftingi. Tak, mam ten dziwny i ten dziwny. Więc postawmy sobie oba. I skraftuję w tym oto tu.
Znacznik.
Mam ogólnie... Dobra. Bierzemy sobie i kraftujemy sobie furniture. I mamy tutaj crafting. To bierzemy sobie i teraz kupię dużo żelaza. Tyle wystarczy na razie. I bierzemy sobie ten oraz przepala. Nie będę przepalać diamentów. Kolejny diamondsy 3. Tyle diaksów, ho, ho, ho. I gdzie to ja miałem więcej diamentów? Chyba tam. Bluestone to jest mocne, to widzowie jest mocne. Tak, z tego się pojawia się najszybszy kilo w tej grze. No, chodźmy po to. Będę teraz bogaty w sumie, jak tutaj siedzę dużo w to, aż siedzi dużo w cave'ach. Jeśli siedzicie dosyć długo w cave'ie, to macie jakby free. Gdzie jest to miejscowa? To na pewno nie było. Będę musiał chyba sobie zobaczyć potem na nagraniach. Ale nie chce mi się od razu psuć filmu. Nie, to było w takim razie w drugą stronę. Tak, chyba tu to było. O tak, to było to. Hopa, hopa, hopa. Kolejny diament. Jeszcze jeden i ostatni. Ile mamy diamentów? Uwaga. 13 diamentów, 6 moonstone'u, 8, to się tyle golda. Mało węgla. Ale wykopiemy wszystkie surowce z tej kopalni, myślę. Ponieważ Coś opyla. Będziemy mieć i zrobimy sobie gdzieś bazę. Ale to już myślę, że na następny odcineczek. Teraz tylko dokończmy wydobywanie naszych przedmiotów. Opa. Hop, hop, hop. I mamy tu. Dobra. I w sumie można wychodzić. Wykopałem tu wszystko chyba.
Trzeba zrobić siekierę.
Nie mam siekiery, więc kopiemy to tak. No nie, puściłem przez chwilę klawisz mojej myszki. Tu byłem. No to lecę do góry w sumie. Tylko tędy, opa. O, i węgiel, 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 węgiel. <gasps> Łoho, ho! Ile tam rzeczy, dobra. Idziemy po to, widzowie. Nie zastanawiam się, tylko lecę, bo chcę. Dobra, najpierw skopię te diamenty tutaj. A nie będę kopać tego, dobra. Łoho, ho, ile tam było to surowców. Ta jaskinia jest piękna i wielka.
I dużo ma w sobie rzeczy.
Ma w sobie mega dużo surowców, co mnie pociesza. Wyobrażacie sobie być takim najbogatszym typem na blox.io? To fajnie by było. O, opa, o i jeden diamencik.
I tu. I tutaj diaks.
Kolejny. Jeszcze jeden. Tam jest węgiel. Miliony węgla to są. Węgiel by się bardzo przydał. Złoto też chętnie zbiorę. Jaki kanion. Dobra, trzeba zrobić kreta. Chyba do góry. Lecę w sumie po te wszystkie przedmioty zbierać. Hopa, hopa, tutaj zakręcam. Widzowie, chyba dzwonię do mojego kolegi, żeby ze mną pograć. O, jesteśmy. O nie, spadłem, świetnie, ale na szczęście mamy jakieś wyjście. Tak, tutaj jest. To ja dzwonię do kolegi i będziemy... O, tak. No to kopiemy się tutaj, do góry chyba. Będę robić kreta. Opa, i wyjście z kopalni. Chyba tędy tutaj przyszedłem.
Mhm.
To sprawdźmy, którędy są tu jakieś... Tutaj są jeszcze jakieś surowce? Są, ale czy mi się opłaca po nie chodzić? Tak średnio. No opłacałoby się, ale... To złoto, to weźmiemy.
Opa. To ja dzwonię do kolegi, widzowie, i będziemy razem grać, przez to będzie ciekawsza rozgrywka. Czekajcie sekundkę. To wyszliśmy, musieliśmy wyjść.